Dzień dobry, drodzy. Dzisiaj przeczytamy książkę Rycerz, który nie chciał walczyć. Leoś łagodnym był rycerzem i bardzo dobre serce miał. Inni rycerze chcieli walczyć. On ciągle tylko czytać chciał. Najmniejszej muchy by nie skrzywdził. Dobry i miły był dla każdego. Rodzice mówili, rycerz ma walczyć. Lecz on nie bardzo wiedział dlaczego. Pewnego ranka powiedzieli, czytanie jest w porządku, ale czas już pogadać. Przecież chyba nie musisz, synku, czytać stale. Dziś znaleźliśmy ogłoszenie tu, w magazynie ulubionym. Pilnie pokonać trzeba smoka. Lecz Leoś nie był zachwycony. Nonsens, walka ci się spodoba, to przecież jest ciekawa rzecz. Bać się nie będziesz, bo dostaniesz nowiutką tarczę oraz miecz. Leoś spakował kilka kanapek i mnóstwo książek. No tak. Westchnął, osiodłał wiernego Neda i konno ruszył na szlak. Daleko jednak nie zajechał, bo kiedy spojrzał w górę, zobaczył tuż nad swoją głową przedziwną kreaturę. Straszny stwór, skrzydła jak u orła, a ciało od połowy lwie. Gryf! Krzyknął zachwycony Leoś, bo jak się czyta, to się wie. Chodź, rycerzyku, gryf zawarczał. Do walki dziś wzywam cię. Walka byłaby nie w porządku, powiedział Leoś. Lepiej nie. Wygrałbym, bo mam nowy miecz. Odpuść więc, jeśli łaska. Świetną ci książkę poczytam. Chcesz? Ty jesteś na obrazkach. Tak, proszę. Gryf się prędko zgodził. Próżny był, drogie dzieci. Więc Leoś książkę mu przeczytał. Raz, drugi, potem trzeci. Proszę, jest twoja, powiedział Leoś, na Neda znów się wspinając. Ach, dzięki! Krzyknął Gryf, przed rycerzem dostojną głowę skłaniając.
Leoś odjechał. Zgłodniał już trochę, a słońce mocno prażyło. Urządzę piknik. Tu, przy strumyku. Na pewno mi będzie miło. Kto śmiał tu wtargnąć? Głodny troll zawrzasnął. Z każdego wnet zrobię sieczkę. To przecież tylko ja, odparł Leoś. Może masz chęć na bułeczkę? Troll parsknął śmiechem. <laughs> Nie, dziękuję. Ciebie zjem, myszko harda. A Leoś na to. Nie dasz rady. Ta zbroja jest za twarda. Mam za to książkę, bardzo ciekawą. Sporo w niej o koziołkach, mniam. Czekaj chwileczkę, coś ci pokażę. O, ciebie na rysunku mam. Brzmi ciekawie, troll zdecydował. Cóż, chyba mogę później zjeść. Więc Leoś na głos przeczytał książkę. Szczerze, musiał ciut zmienić treść. Proszę, jest twoja, powiedział Leoś, na Neda znów się wspinając. Ach, dzięki, krzyknął troll, przed rycerzem swą ciężką głowę skłaniając. I znowu ruszył Leoś w drogę, choć upał był straszliwy. Aż wreszcie dotarł do miasteczka. Czy tutaj jest ktoś żywy? Kwiaty i trawa całkiem spalone i czarne drzewa po bokach. A na ulicach, gdzie byś nie spojrzał, ogromne kupy smoka. Zamajaczyły w oknach twarze wszystkich, co wyjść się bali. Leoś szedł dziarsko pośród krzyków. Uważaj, smok cię spali! Szedł prosto. Potem skręcił w prawo. Mimo ostrzeżeń ludzi stanął nos w nos z olbrzymim smokiem, co z drzemki się obudził. Smok uniósł brwi i westchnął ciężko. Ech, znów się muszę bić. Nie, nic się nie martw, odpowiedział Leoś. Ja ci pozwolę żyć. Mam cudną książkę, pełno w niej smoków. A wiesz, co zaraz z nią zrobię? Wrzucę do kosza. Pójdzie do śmieci, jeśli nie sprzątniesz po sobie.
Smok krzyknął. Nie rób tego, błagam! Już sprzątam. Nie strasz mnie tak, tylko nie bardzo umiem sprzątać. Może pokażesz mi jak? Leoś się zgodził. Smok zaczął sprzątać z jego niewielką pomocą. I całe miasteczko bać się przestało, gdy zręcznie machał szufelką. Czy teraz książkę mi poczytasz? Smok błagał na kolanach. Więc Leoś czytał. Aż 6 razy. Cierpliwość niesłychana. Proszę, jest twoja, powiedział Leoś, na Neda znów się wspinając. Ach, dzięki, krzyknął smok, przed rycerzem łeb łuskowaty skłaniając. A kiedy Leoś do domu wrócił, fanów witały go tłumy. Rodzice mocno go uściskali. Oboje pękali z dumy. Tak Leoś został bohaterem. Nie musi toczyć bojów. Rodzice się zgodzili, by czytać mógł w spokoju. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tej bajki i zapraszam na jeszcze.